Robert Lewandowski, żywa legenda i najlepszy piłkarz w historii Polski. Tym samym jeden z najlepszych, jak nie najlepszy napastnik w historii całej dyscypliny. Człowiek, który przesunął granice i utrzymuje się na najwyższym poziomie od ponad 10 lat, dołączając do elitarnego grona tych największych jak Lionel Messi i Cristiano Ronaldo. Autor wielu rekordów, których pobicie wydawało się niemożliwe. Trzeci najlepszy strzelec w historii Ligi Mistrzów oraz tak utytułowana postać, że jego zasługi moglibyśmy wymieniać tutaj przez dłuższy czas. Ale niestety to są ostatnie chwile jego kariery. A będąc dokładnym, to dużo wskazuje na to, że jego kariera dobiegnie końca wraz z końcem sezonu 2025-2026. W każdym razie jest to nieunikniony koniec najlepszej kariery piłkarza, jaką widział nasz kraj. I tym samym poziom, który wyznaczył Lewandowski, jest tak wysoko, że mam praktycznie pewność, że w nadchodzących latach nawet nikt trochę się do niego nie zbliży. Mimo to Lewandowski wciąż jest najbardziej krytykowanym polskim piłkarzem. Paradoksalnie, im wyżej wznosiła się jego legenda, tym bardziej wzbudzał skrajne emocje. Jednak ta krytyka w żadnym stopniu nie umniejszała jego osiągnięć. Dziś z racji, że zbliżamy się do smutnego końca jego kariery, chciałem przedstawić wam zapowiadany już wcześniej format, w którym przeanalizujemy najlepsze sezony jego kariery oraz te momenty przełomowe. Momenty, dzięki którym już na zawsze zapisał się w historii, udowadniając, że limity są tylko barierami, które sami sobie wyznaczamy. O tym też może świadczyć to, że Lewandowski jest autorem kilku rekordów Guinnessa. Zapraszam was na materiał, który jest dość wyjątkowy, dlatego z tego miejsca na początku bardzo bym cię poprosił o zostawienie tu lajka dla zasięgu oraz subskrypcję, jeżeli jesteś tu nowy. Z góry za to bardzo dziękuję i jak zawsze powtarzam, wasze wsparcie dla mnie bardzo dużo znaczy. Gdyby nie wy, to ten kanał by nie istniał, dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję i zaczynamy. Sezon 2007/2008. Dla Lewandowskiego był to prawdziwy przełom, który wyniósł go na szczyt polskiej piłki. Przed tym sezonem wraz ze Zniczem Pruszków awansował do drugiej ligi. I w tamtym czasie na napastnika patrzyło się jak na obiecującego piłkarza, ale nic więcej. Było to wtedy na takiej zasadzie, że zweryfikuje go czas i jeszcze jest za wcześnie, żeby faktycznie wzbudzał zainteresowanie większych klubów. Jednak Lewandowski już wtedy doskonale wiedział, czego chce. Pokazać się w Polsce i znacznie się rozwinąć. Poziom drugiej ligi dawał mu tą możliwość. I w ciągu całego sezonu zanotował 32 występy, w których strzelił 21 goli i zaliczył jedną asystę. Te liczby naprawdę robiły wrażenie. Nikt nie wiedział jeszcze, jaka będzie jego przyszłość, ale na pewno wzbudził wielkie zainteresowanie. Trzeba tutaj wspomnieć o tym, że przychodząc do Znicza Pruszków zaczynał jako zawodnik kompletnie do odbudowy. Miał za sobą ciężką kontuzję oraz nieudany epizod w Legii Warszawa. Jednak po sezonie 2007/2008 stał się piłkarzem, którego chciały praktycznie wszystkie kluby z Ekstraklasy. I w tamtym czasie spłynęło do Znicza Pruszków naprawdę wiele poważnych ofert. Z Legii Warszawa, Górnika Zabrze czy Lecha Poznań. Jednak te propozycje transferowe to był moment, w którym po prostu wszyscy w Polsce zauważyli, że Lewandowski to coś znacznie więcej niż młody talent. Z zawodnika, który jeszcze niedawno przechodził przez bardzo ciężki czas w swojej karierze. Prawie odpuścił swoją największą pasję, co sam przyznawał. To jednak dołączył do Znicza Pruszków i bardzo szybko się odbudował. A właśnie w sezonie 2007/2008 nie tyle co się odbudował, co stał się piłkarzem, którego każdy chciał mieć w swoim zespole. Był to moment przełomowy i to właśnie w tym sezonie pokazał, że potrafi przeskoczyć wszystkie oczekiwania, co później wyróżniało go przez jego całą karierę. 18 czerwca 2008 roku został sprzedany do Lecha Poznań za kwotę 1,5 miliona złotych.
Młody napastnik opuszczał Znicz jako gwiazda drugiej ligi, ale ze znacznie większymi aspiracjami. Transfer do Lecha Poznań nie był tylko takim kolejnym krokiem w jego karierze, ponieważ był to dosłownie skok na nowy poziom, który otworzył mu drzwi do ekstraklasy i do świata profesjonalnej piłki. I właśnie tam Lewandowski miał zacząć pisać swoją legendę, pokazując, że talent, determinacja oraz cierpliwość mogą zrobić znaczną różnicę w karierze piłkarza. I tak właśnie się stało. Po transferze do Lecha Poznań Lewandowski szybko pokazał, że nie jest tylko fenomenem jednego sezonu. Zadebiutował 8 sierpnia 2008 roku w meczu z GKS-em Bełchatów i w trakcie tego spotkania zdobył swoją pierwszą bramkę w najwyższej lidze. A już po kilku miesiącach, czyli w grudniu 2008 roku, tygodnik Piłka Nożna uznał go za największe odkrycie roku 2008. Natomiast w styczniu 2009 roku brytyjski The Times oraz serwis imscouting.com wpisali go na listę najbardziej obiecujących młodych piłkarzy w całej Europie. Sezon 2008-2009 dla Lewandowskiego był świetny. Zdobył z Lechem Puchar Polski, a latem 2009 roku sięgnął po Superpuchar Polski. Były to jego pierwsze poważne sukcesy, które tylko potwierdzały, że ten młody napastnik ma predyspozycję, żeby sięgnąć po znacznie więcej. Jednak ten prawdziwy przełom w jego karierze przyszedł w sezonie 2009-2010. To właśnie wtedy Lewandowski swoimi umiejętnościami pokazał, że już jest na kompletnie innym poziomie, tym samym stając się liderem Lecha Poznań. 15 maja 2010 roku po świetnym sezonie wraz z Lechem zdobył Mistrzostwo Polski, a sam indywidualnie z 18 bramkami na koncie został królem strzelców Ekstraklasy. W ciągu 2 lat w Poznaniu rozegrał łącznie 82 oficjalne spotkania, w których strzelił 41 goli i zanotował 20 asyst. Były to liczby, które w pełni odzwierciedlały jego wielki rozwój i sygnalizowały, że kolejny krok w jego karierze to już będzie ten poziom europejski. Właśnie dlatego sezon 2009-2010 nie był tylko zwykłym rokiem w Lechu, ponieważ był to moment, w którym Lewandowski przekształcił się z tego utalentowanego napastnika w piłkarza, który zaczął ustalać standardy w całej lidze. W tamtym momencie był bardzo perspektywicznym zawodnikiem, na którego patrzyło wiele klubów z zagranicy. Także naturalne, że w tamtym czasie zaczęły pojawiać się pierwsze poważne sygnały, że wkrótce będzie mieli wielki transfer. Po zakończeniu sezonu 2009-2010 trwały negocjacje i w taki oto sposób 11 czerwca 2010 roku Lech Poznań osiągnął porozumienie z Borussią Dortmund, a kwota tego transferu wynosiła 4,5 miliona euro. Piłkarz podpisał kontrakt obowiązujący do 30 czerwca 2014 roku, a 22 sierpnia 2010 roku zadebiutował w Bundeslidze. Jego debiutancki sezon w Niemczech nie był jeszcze tym przełomowym. Oczywiście był przełomowy pod tym względem, że to była nowa przygoda, nowy sezon, nowe otoczenia i zupełnie inne wymagania. Jednak nie był przełomowy pod względem jego umiejętności. Lewandowski wtedy grał głównie na pozycji ofensywnego pomocnika. Zdobył 8 goli i zaliczył 3 asysty w 33 występach, co było określane dosyć średnio. Nie można powiedzieć, że zawiódł, ponieważ był to jego debiutancki sezon i wiadomo, że początki nie zawsze są najlepsze. Natomiast wraz z Borussią sięgnął po Mistrzostwo Niemiec. A ten prawdziwy przełom nastąpił dopiero w sezonie 2012-2013. To wtedy Lewandowski przeszedł samego siebie i pokazał, że świat piłki nożnej musi się liczyć z jego nazwiskiem. Już w czerwcu 2012 roku na Euro 2012 rozgrywanym w Polsce strzelił swoją pierwszą bramkę na dużym turnieju w meczu z Grecją, udowadniając tym samym, że potrafi błyszczeć także na arenie międzynarodowej w barwach reprezentacji Polski.
której później stał się wielkim liderem i najlepszym strzelcem w historii. Z perspektywy czasu można zobaczyć, że była to po prostu zapowiedź jego niesamowitego sezonu, bo to właśnie w Borussii wtedy pokazał pełnię swego talentu. I coraz więcej pisało się o nim poza granicami Polski oraz Niemiec. Jednak kulminacyjnym momentem sezonu, przez który ten sezon był tak pamiętny, był półfinał Ligi Mistrzów przeciwko Realowi Madryt. 24 kwietnia 2013 roku na Signal Iduna Park Lewandowski zdobył 4 bramki w jednym meczu. 8, 50, 55 i 60 minucie. Stał się tym samym pierwszym piłkarzem w historii, który zdobył hat-tricka w półfinale Ligi Mistrzów. Wtedy zaczął pisać o nim cały świat. Lewandowski upokorzył Real Madryt z Ronaldo na czele. Zrobił rzecz tak niesamowitą przeciwko tak wymagającemu rywalowi. I w tamtym momencie nikt czegoś takiego wcześniej nie widział. Cały tamten sezon zakończył się dla Borussii wicemistrzostwem Niemiec. Grali również w finale Ligi Mistrzów, a Lewandowski w całym sezonie zdobył 24 trafienia. W Lidze Mistrzów strzelił 10 bramek, co dał mu drugą pozycję zaraz za Ronaldo. To był moment, w którym Lewandowski przestał być talentem, a stał się piłkarzem klasy światowej, którego osiągnięcia budziły respekt w całej Europie. Właśnie dlatego Lewandowski w tym sezonie wszedł na kompletnie inny poziom. W następnych latach osiągał sukcesy, ponieważ już w następnym sezonie sięgnął z Borussią po Superpuchar Niemiec i tym samym po raz pierwszy został królem strzelców tej najwyższej klasy rozgrywkowej w Niemczech. To tylko utwierdziło jego pozycję, co później przełożyło się na transfer do Bayernu Monachium. W Dortmundzie naturalnie ten transfer odebrali bardzo negatywnie, ponieważ ich najlepszy zawodnik dołączył do ich największego rywala. Jednak Lewandowski doskonale miał świadomość tego, że znając już ligę, dołączając do Bayernu ma największe szanse, żeby osiągnąć ten najwyższy poziom. I tutaj się nie mylił. Sezon 2015-2016. Jego debiutanckim sezonem był sezon 2014-2015, jednak to sezon 2015-2016 był tym przełomowym. Po latach Lewandowski przyznał, że ten sezon był dla niego szczególny z wielu powodów. Jednak tym najważniejszym powodem było to, że dzięki współpracy z Pepem Guardiolą udało mu się przebić barierę ponad 30 goli w sezonie. Ale ten największy, ten przełomowy moment miał miejsce 22 września 2015 roku. Mecz z Wolfsburgiem. Lewandowski wszedł na boisko na początku drugiej połowy, mając za sobą drobny uraz oraz opuszczony poprzedni mecz. Jednak w ciągu zaledwie 9 minut strzelił 5 bramek. W 51, 52, 55, 57 i 60 minucie. To było coś chorego. Coś, co nawet nikomu się nie śniło. Jest to rekord, który wydaje się, że już chyba nigdy nie zostanie pobity na tak wysokim poziomie. Ten wyczyn przeszedł do historii. Był to najszybszy hat-trick w historii Bundesligi, a także najszybciej zdobyte 4 i 5 bramek w historii ligi. Lewandowski tym samym stał się pierwszym piłkarzem, który osiągnął 5 goli w jednym meczu, wychodząc z ławki rezerwowych. A jego 5 bramek zostało wpisane do Księgi Rekordów Guinnessa. A jeden z tych goli, czyli ten ostatni, został uznany za trafienie całego sezonu. To było coś tak przełomowego, że po prostu nikt nie miał nawet słów, jak to określić, ponieważ określenia typu niesamowite czy wybitne nie oddawały skali tego wyczynu. Ale nie minęły 4 dni, a Lewandowski zdobył swojego 100. gola w Bundeslidze, stając się tym samym 50. zawodnikiem w historii całej ligi, który tego dokonał. W międzyczasie ustanawiał także kolejne rekordy. W Lidze Mistrzów pobił rekord liczby występów polskiego zawodnika, wyprzedzając Jerzego Dudka, a także stał się najskuteczniejszym Polakiem w historii tych rozgrywek. Po prostu cały sezon 2015-2016 był prawdziwym pokazem dominacji Lewandowskiego.
W ciągu 51 spotkań w barwach Bayernu zdobył 42 gole, w tym 30 w Bundeslidze, 9 w Lidze Mistrzów i 3 w Pucharze Niemiec. A wraz z Thomasem Müllerem stworzyli jeden z najskuteczniejszych duetów napastników w historii ligi. Bayern w tym sezonie zdobył Mistrzostwo Niemiec po raz czwarty z rzędu, a Lewandowski drugi raz w karierze został królem strzelców Bundesligi, osiągając imponujące 30 goli. Był wtedy pierwszym obcokrajowcem w historii, któremu się udało tego dokonać. Dodatkowo zdobył Puchar Niemiec z Bayernem, a w finale pokonał swój poprzedni klub, czyli Borussię Dortmund. Ten sezon kompletnie przypieczętował jego pozycję jako najlepszego napastnika na świecie, a świat piłki po raz kolejny mógł zobaczyć, jak Lewandowski potrafi przekraczać granice wyobraźni na boisku. W tamtym momencie Lewandowski był już na kompletnym topie. Wszyscy o nim wiedzieli i wszyscy byli zaznajomieni z jego talentem. W kolejnych sezonach Lewandowski kontynuował dominację futbolu, już później bez wątpienia był najlepszym napastnikiem na świecie, ale tym kolejnym przełomowym momentem, tym przełomowym sezonem, który prawdopodobnie był najlepszym w jego całej karierze, był sezon 2020/2021. I mimo że w poprzednim sezonie, czyli w sezonie 2019/2020, to właśnie wtedy tak naprawdę wszedł swój prime, zasługując na złotą piłkę oraz wygrywając potrójną koronę, co oczywiście zdecydowanie było czymś wyjątkowym, to jednak dopiero sezon później przekroczył wszelkie granice. To był wręcz moment, w którym piłka przestała być tylko sportem. I dosłownie mogę tutaj stwierdzić, że w sezonie 2020/2021 to był czas, gdy Lewandowski zaczął grać przeciwko historii. Każdy jego gol nie był już tylko liczbą w statystykach, ponieważ był ciosem wymierzonym w mity, w legendy i w granice. W granice, które przez wiele lat były uznawane za niemożliwe do przekroczenia. Podczas całego sezonu, na przestrzeni miesięcy przechodził z trofeum na trofeum, z nagrody na nagrodę. I mówimy tutaj chociażby o najlepszym piłkarzu UEFA, najlepszym piłkarzu FIFA. Brakowało oczywiście tej złotej piłki, ale to przemilczmy. Jednak to, co zrobił w Bundeslidze, przeszło do wieczności. Kiedy wszyscy mówili, że rekord Gerda Müllera z 1972 roku jest nieśmiertelny, on to potraktował jako wyzwanie. Lewandowski przechodził wszystkie granice, aż w końcu nadszedł ten dzień. Dzień, który wydawało się, że zakończy się tragedią, ponieważ w 90. minucie Lewandowski był o jedno trafienie od pobicia tego rekordu. 22 maja 2021 rok. Doliczony czas meczu z Augsburgiem. Rafał Gikiewicz do tego momentu bronił każdy strzał Lewandowskiego. Puszczał strzały innych piłkarzy, ale chciał zaszkodzić Lewandowskiemu. Postawa ambitna, ale jakże frustrująca, bo Lewandowski po prostu zasłużył na to. Ale właśnie w doliczonym czasie gry piłka się odbija. Spada pod nogi Roberta Lewandowskiego. I w tym momencie Lewandowski wykazał się największym profesjonalizmem, jaki mógł, bo zamiast od razu oddawać strzał, wiedział, jak dużo waży ta chwila. Nie czekał na tą chwilę tylko cały mecz. Wydawało się, że czekał na tą chwilę całą swoją karierę. I czas na chwilę zatrzymał się w miejscu. Nagle gol. 41 goli w sezonie stało się faktem. Rekord, który miał przetrwać wieczność, został pobity. A ten wyczyn jest tak wyjątkowy, ponieważ Lewandowski dokonał tego w zaledwie 29 spotkaniach. I teraz nawet jeżeli pobije to Harry Kane, to ciężko będzie to porównać do tego, co zrobił Lewandowski. Tamtego dnia nie chodziło już tylko o bramki, o statystyki czy tytuły. To był moment, w którym Polak został symbolem absolutnej doskonałości w świecie piłki nożnej. Człowiekiem, który wspiął się na szczyt sportu, pokonał wszystkie przeciwności losu i stał się jeszcze większą legendą. Stał się po prostu punktem odniesienia.
Był to bez wątpienia kolejny przełomowy moment jego kariery. I właśnie mimo tego najwyższego poziomu Lewandowski wciąż udowadniał, że jest w stanie to przekroczyć. 16 lipca 2022 roku świat wstrzymał oddech. Bayern Monachium i FC Barcelona oficjalnie ogłosiły porozumienie w sprawie transferu Roberta Lewandowskiego. A już kilka dni później po testach medycznych i pierwszych zdjęciach w barwach Blaugrany Lewandowski podpisał czteroletni kontrakt z Barcą. I tutaj na razie się zatrzymam. Planuję materiał, w którym porozmawiamy sobie na ten temat, czy Lewandowski faktycznie jest legendą FC Barcelony. I na przestrzeni ostatnich miesięcy widziałem, że ta dyskusja coraz częściej przebija się w mediach oraz wśród kibiców, dlatego już teraz możecie w komentarzach napisać, czy według was Lewandowski jest legendą Barcelony, ale ja osobiście planuję nagrać materiał, w którym to sobie omówimy dokładniej, więc na ten moment spodziewajcie się kontynuacji tego formatu, gdzie tak typowo omówimy sobie przełomowy moment jego kariery w Barcelonie i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy faktycznie Lewandowski jest legendą tego klubu. Jednak patrząc na cały dzisiejszy materiał z tymi przełomowymi momentami jego kariery oraz tymi przełomowymi sezonami, to na spokojnie ten materiał mógłby trwać o wiele, o wiele dłużej, bo takich momentów w jego karierze, gdzie Lewandowski przeczył logice, jest znacznie więcej. W końcu jego historia to nie jest taki klasyczny scenariusz o piłkarzu, który zrobił karierę. To jest opowieść o człowieku, który przekraczał granice, ciągle się rozwijając, nigdy się nie zatrzymując i ciągle dążąc do najlepszej wersji siebie. Patrząc teraz na jego drogę od Znicza Pruszków, gdzie przychodził jako piłkarz rozbity, po odrzuceniu przez Legię Warszawę, po teraz, kiedy zastanawiamy się, czy jest legendą kolejnego wielkiego klubu, czyli FC Barcelony. Od Ekstraklasy po Camp Nou. Jest to naprawdę inspirująca historia. To na tyle w dzisiejszym materiale, bardzo wam dziękuję za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i czekam na wasz feedback w komentarzach. Tak jak mówię, to spodziewajcie się kontynuacji i jeszcze raz dziękuję za całe wasze dotychczasowe wsparcie. Trzymajcie się i na razie.